Gdzie jedziecie, chłopaki?
Na trening.
Jaki trening?
Trening przedmeczowy.
I co? Czy czujecie już te emocje tej Legii na jutro?
No oczywiście.
Że to nie spóźnijcie się.
Dzięki.
Trzymajcie się, hejo.
Cześć.
Pa, pa. I co, jaką masz sprawę do nas?
Przyszłam ci zlecić dwa projekty.
Chętnie.
Będziemy nagrywać futsalistów. My gramy z Legią w sobotę, oni grają z Legią w niedzielę.
Cześć kibice, w sobotę gramy z Legią Warszawa, pamiętajcie, o 20:15 na Okrzei 20.
A my zapraszamy do nas.
A my gramy z Legią Warszawa Futsal w niedzielę o 18:00. Zapraszamy do PreZero Areny.
Bądźcie z nami w ten weekend.
Po 15 widzimy się w centrum Gliwic. Odwiedzamy charakterystyczne punkty dla tego miasta. Zostawiamy na nich piastowskie symbole.
Okej, dobra.
Co za akcja zorganizowana?
Kuba, dlaczego spóźniłeś się na zbiórkę? To jest do kary już.
Karol powiedział, że jest 10 po.
Który Karol?
Szymański.
Dobra.
Młot.
Nieprawda.
Powiedziałeś, że jest...
Nieprawda, on ma jakieś biznesy i mnie tutaj próbuje w coś wplątać.
Dobra. Dobrze, kapitan zawsze jest na miejscu. Dobra.
Przeodziani.
A ty wiesz, co to za akcja dzisiaj, Kuba?
Tak, wiem, zobacz, jaka ekipa idzie.
O kurczę.
Paczek po 30 kilo, nie?
Dużo ich.
Stary.
Chcemy troszkę zapełnić miasto Gliwice barwami i pokazać, że jest mecz, że gramy z Legią za tydzień. Także zorganizowaliśmy taką grupę osób i chcemy taki mały spacerek zrobić i w ważnych miejscach dla Gliwic pozostawiać szaliki i pokazać, że jest niebiesko-czerwone miasto.
Dobra, dzięki.
Za krótki jest.
Albo dwa złącz.
Tak? Może być?
Tak. Pierwszy raz mam przyjemność brania udziału w czymś takim. Jak widać, można chodzić tak po mieście, nie?
Dekorujemy miasto. Można chodzić.
No, zachęcamy wszystkich do przyjścia na stadion oczywiście w sobotnim meczu z Legią. Jak widać, potencjał tutaj jest ogromny i wierzymy i liczymy, że będzie ogromne wsparcie z trybun.
Fajne jest to, że właśnie Piast był widoczny na mieście jeszcze bardziej.
Dokładnie, niech ta marka rośnie i niech zainteresowanie tym klubem będzie na najwyższym poziomie.
Idziemy na akcję, zapraszać kibiców na mecz. Wspierać trzeba klub.
Ładno, ale tu damy.
Już nie zmarznie to dziecko.
Na pewno.
Idę na mecz Piasta.
Idziesz na mecz Piasta.
Idę na mecz Piasta.
No będziesz chodził na mecze już za 10 lat, jak skończysz karierę.
Będę. Będę.
Którego fauna wybierze Karol? Taką ma widownię.
Właśnie.
Zachęcę jak ręce, ale...
No trzeba wybrać jednego odważnego kibica, który przyodzieje Neptuna w barwy nasze.
Jak się podoba Neptun z szalikiem?
Piękny. Za chwilkę obejrzymy od przodu.
Zobaczymy. O czym myślisz, Kuba, teraz?
Czy Paulinie nie jest zimno, bo ma skarpetki takie.
Właśnie, Paulinko, nie jest ci zimno?
Nie, ale na mecz już się ubiorę odpowiednio. Tak, no chcemy dać w Gliwicach znać, że wraca Ekstraklasa i w sobotę widzimy się na Legii, dlatego tutaj są nasi piłkarze, jest Kuba Szmatuła, są kibice. No i teraz się przechodzimy po najważniejszych punktach w Gliwicach, żeby Gliwiczanie zobaczyli, że Okrzei 20 wraca.
I niebiesko-czerwone barwy królują na mieście.
Tak, bo Gliwice są niebiesko-czerwone.
Idziemy na zamek.
Idziemy, tak, zamek.
Czy Karol, słyszałeś o tym, że w Gliwicach jest prawdziwy zamek?
Nie.
No No to teraz widzisz.
No co ty?
I nawet
tutaj jest...
A tu, zobacz. Tak.
Nie.
Złapiesz, jak będę machał?
Tak, tak, ja sobie to zrobię na dłuższym, na krótszym. Jeszcze się nie rozchodźcie, zmienimy sobie tylko...
Karol, chodź, chodź ku. Dobra, ostatni raz. Jasny, chodź bliżej. Chodź bliżej.
Cześć, jak się podobało?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dlaczego wziąłeś udział w tej akcji?
No przyszedłem ze znajomymi.
I jak się podobało?
No bardzo, bardzo. 10 na 10 jest.
Będziemy to powtarzać.
Dobrze.
Niebiesko-czerwone Gliwice i widzimy się na meczu.
Tak, widzimy się na meczu.
Dobra. Widzimy się, nie? Dzięki wielkie, na razie.
Dzięki, dzięki.
Kuba, no, niecodzienna akcja, fajna. Stefan Batory z naszym szalikiem.
Stefan Batory, niebiesko-czerwony. Super, super akcja. Podziękowania dla kibiców, którzy tutaj przyszli i którzy przyjdą na pewno na mecz z Legią.
Super.
Mam nadzieję, że kibice zobaczą szaliki na mieście i że to troszkę przypomni im o tym, że już w sobotę o 20:15 gramy z Legią.
Proszę bardzo, to jest naprawdę... Ja mam... Taka akcja mi się podoba, że ja jestem wdzięczny Piastu klubowi, bo tu jestem.
Tobie tylko ciepło.
To po akcji.
Cześć! Pierwszy dzień pracy. Jesteś kim?
Jestem nową osobą odpowiedzialną za wideo razem z tobą, także Dymitr.
Jak masz na imię? Co będziesz robił?
Kulisy meczowe i wszystkie inne treści, które będziecie mogli oglądać na YouTubie, czy też czasami na innych platformach.
Skąd przyjechałeś do nas?
Z Krakowa.
Okej, dlaczego wybrałeś Piasta?
Myślę, że to była na pewno fajna oferta pracy pod względem takiej przygody. Tego, że będę mógł sobie pracować w Ekstraklasie, no i na pewno w fajnym klubie z fajnymi ludźmi.
Dobra, co dzisiaj robiłeś? Co masz za sobą?
Pracowałem już w jednym klubie piłkarskim.
A co dzisiaj robiłeś?
Dzisiaj miałem taki dzień wprowadzający, spotkałem się z prezesem, też dogadaliśmy te wszystkie szczegóły, które były potrzebne, żebym tutaj mógł zacząć pracę, no i uczestniczyłem też w konferencji prasowej jako takie pierwsze, można powiedzieć, zadanie. Też trochę poznałem, wiadomo, sprzęt, specyfikę tutaj pracy i można powiedzieć, się wdrażam powoli.
Super. Cieszę się, że jesteś z nami. Życzę Ci powodzenia i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Dzięki, że jesteś. Hej.
Dopinamy szczegóły i dzieje się naprawdę dużo, dlatego liczymy na Twoją dyspozycyjność.
A ty coś chciałbyś dodać?
Myślę, że tutaj wszystkie kwestie zostały poruszone.
Szun. Gotowi już na ligę?
Ja się tak odpalam powoli.
Dobra, to ruszamy. Mamy taką niecodzienną wizytę w naszym pokoju. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Co jak pana sprowadza do naszego pokoju, do biura prasowego?
Dlaczego niecodzienna, skoro ja jestem tutaj codziennie?
No właśnie, aha.
To już się pierwsze z tym nie zgadzam, że to jest niecodzienne.
Czyli to ja tu jestem niecodziennie, to dla mnie.
A to może pan, panie Bartku, niecodziennie?
Czy ja biorę na siebie, przepraszam.
Ja codziennie, tu jest dzisiaj bardzo duży ruch, duży gwar, dlatego, no bo już za chwilę pierwszy mecz domowy z Legią Warszawa. Planujemy działania marketingowe, działania promocyjne. Przychodzę, podsłuchuję, doglądam. Cieszę się, że tak to wygląda, bo to daje nam gwarancję tego, że będziemy widoczni. Nawet pan kierownik, nasz wspaniały Adam, jest i bierze w tym udział, także wszyscy zaangażowani.
Nawet Adam jest, dobra. Cześć Adam. Super. Słowo jeszcze po tym poniedziałkowym spotkaniu, bo to jest coś, czego jeszcze nie było. Kibice chwalili. Jak pan to odczuł w ogóle?
Tak, to bardzo się cieszę, że zrobiliśmy coś, czego nie było i bardzo się cieszę, że to było tak miłe i fajne spotkanie. Ja jestem sam zaskoczony takim poziomem merytorycznym naszych kibiców, że oni naprawdę chcą wiedzieć merytorycznie o wszystkim, co się dzieje w klubie, merytorycznie o tym, jak będzie pracowała akademia. Ja obiecuję, że na pewno będziemy spotykać się częściej, jesteśmy otwarci na to. Bardzo przyjazne, bardzo fajne spotkanie z fantastycznymi ludźmi, także ja pod pełnym takim wrażeniem i z wielkim szacunkiem w stronę kibiców i dzięki, że byliście i zapraszam ponownie. Stadion to jest nasz dom, także tutaj jak tylko macie ochotę, to myślę, że się spotkamy, porozmawiamy, opowiemy. Jak tylko coś ciekawego mogę powiedzieć, to powiem. Nawet zdradziliśmy parę szczegółów, których nie wie nikt poza naszymi karnetowiczami, także warto kupić karnet. Jeszcze zachęcam do zakupu karnetu na wiosnę, bo posiadanie karnetu to również wiele korzyści. Mocno docenimy naszych karnetowiczów, mocno docenimy. Na przykład teraz 5 lutego w Arenie Gliwice, PreZero Arena Gliwice odbędzie się taki trening noworoczny dla dzieci naszych karnetowiczów, zamknięty trening. Kuba Czerwiński będzie tam jako kapitan, będzie nasz bramkarz Franciszek Plach, będzie Michał Chrapek, także naprawdę będą topowi zawodnicy przeprowadzali trening z dziećmi naszych karnetowiczów, więc myślę, że też będzie relacja z tego wydarzenia. Warto mieć karnet.
Dzięki. Co od razu? Co to za...
Ja taką gwiazdkę chciałabym dodać pod poprzednią wypowiedź, że pierwszeństwo w zapisach na ten event miały dzieci karnetowiczów, a te miejsca, które zostały wolne, mogły być zapełnione przez resztę kibiców.
Dobra, no co tam dopowiedzieć? Mhm. A w trybie... Jeszcze pytanie chciałem do vloga tutaj. Co jutro robimy?
Jutro rano o 9:00 widzimy się w szkole na Obrońców Pokoju i będziemy szeroko promować i mówić o akcji frekwencyjnej, o konkursie frekwencyjnym dla placówek oświaty w Gliwicach.
Tak? Okej. Dobra, to do zobaczenia. Cześć.
Bądźcie czujni.
Dzięki. Skąd jesteście, co robicie?
Z Gliwic jesteśmy.
Z jakiego?
Z Sikornika oczywiście.
Z jakiej szkoły? Przedszkola?
Z SP30.
Jak się podoba?
Powiedzcie, podoba wam się?
Co najbardziej?
Czerwiński dla mnie. Dla mnie Czerwiński.
Aha. Wsparcie dla Czerwińskiego?
No, albo dla Wilczka.
Tak?
Wilczek też jest. Dla kapitana.
Dobrze.
Wilczek jest dla kapitana.
Widzimy, ale was jest super dużo. Pomachacie mi? Przepraszam, że przeszkodziłem w wycieczce. Jak idzie?
Nie, spokojnie.
Grzeczni są?
Super są, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Zainteresowani.
Drodzy kibice, mamy bardzo dużą przyjemność ogłosić, że wraz z początkiem rundy wiosennej ruszamy z konkursem frekwencyjnym dla szkół i przedszkoli w Gliwicach. Program ten będzie realizowany pod nazwą Od najmłodszych lat Niebiesko-Czerwony Świat. I w ramach tego programu będziemy licznie zapraszać do siebie wszystkich chętnych uczniów wraz z opiekunami i rodzicami.
Z takich głównych zadań przez ostatnie miesiące było dotarcie do jak największej ilości właśnie koordynatorów, co nam się udało.
Jestem koordynatorem ZSP-13 czy ze Starych Gliwic. Nasza szkoła przystąpiła do programu Piasta.
Nawiązanie współpracy było najważniejszym i najtrudniejszym zarazem punktem, ponieważ tymi wszystkimi osobami, które są teraz zaangażowane w ten projekt, trzeba było spotkać się, porozmawiać, przedstawić nasze założenia, nasze cele.
Zdecydowanie jest to bardzo dobra akcja, tego brakowało, to podkreślają i osoby starsze, ale i również i dzieci.
Myślę, że wynik 40 placówek jest dosyć zadowalający na ten moment. To są osoby, z którymi mamy kontakt, z którymi się spotkaliśmy, porozmawialiśmy i wiemy, w którym kierunku chcemy iść.
Zachęcamy do zdrowej rywalizacji, ta, która odbywa się na boisku, tak chcemy ją teraz przenieść pomiędzy placówki w Gliwicach.
Mam nadzieję, że nasza szkoła wygra ten konkurs, także będziemy robić wszelkie starania ku temu. I wzywam inne szkoły, innych koordynatorów do właśnie takich pozytywnych działań.
Wszystkie dzieci do 15 roku życia na stadion, na mecze wchodzą za darmo.
Duża grupa dzieci z naszej szkoły na mecze z rodzicami, tam z dziadkami uczęszcza.
I ja myślę, że to będzie tylko coraz więcej.
W ramach odwdzięczenia się uczniom będziemy aktywnie uczestniczyć we wszelkich wydarzeniach szkolno-przedszkolnych razem z przedstawicielami klubu i tu oczywiście mam na myśli zawodników Piasta Gliwice albo maskotkę klubową.
Także jest to pozytywnie. Czekamy teraz na ten rok, gdzie umówiliśmy się na zwiększenie działań.
Po zakończonym sezonie otrzymają bardzo atrakcyjne nagrody, a zatem pomyśleliśmy sobie, że dużą przyjemność zrobimy szkole, jeżeli przyjedziemy do nich na wybrane wydarzenie, na przykład na rozpoczęcie roku lub pasowanie na ucznia, całą drużyną, autokarem oraz ze sztabem.
Byliśmy na meczu z Cracovią w poprzedniej rundzie również autokarem. Przyjęło się to z dużą przychylnością dzieci szczególnie, ale również i opiekunów i mamy nadzieję, że taka akcja będzie kontynuowana. Robimy wszystko, żeby wygrać konkurs na największą ilość dzieci i rodziców na meczach w rundzie wiosennej Gliwic.
Tak, będzie sporo atrakcji. Trwa wyzwanie frekwencyjne, więc cały czas obserwujemy licznik na naszych kanałach. No i liczymy, że pojawicie się jutro. Będziemy razem dopingować.
Dobija pierwszy tydzień twojej pracy dla Piasta Gliwice, tak?
Tak, dokładnie. 7 dni temu się widzieliśmy pierwszy raz.
Opowiedz mi trochę.
I co? I od tego czasu już ogrom materiałów, pierwszy wyjazd za mną, jutro ważny mecz z Legią, także no, mam nadzieję, że się widzimy na stadionie ze wszystkimi. I że przede wszystkim, tak, no wygrany wyjazd, więc mam nadzieję, że teraz będzie pierwszy mecz domowy wygrany.
Wygrany wyjazd. Okej, no jesteś naszym talizmanem na razie, mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Oby tak było do końca sezonu.
Jakie pierwsze wrażenia? Pytałeś też Thierry'ego o pierwsze wrażenia z drużyną, a twoje?
Tak.
Jak ludzie tutaj, atmosfera, jak ilość pracy, co cię zaskoczyło pozytywnie, z czym masz problem?
Wszystko w porządku raczej na razie. Bardzo, bardzo w porządku, też sympatyczni ludzie tutaj pracują w klubie, także na pewno to jest na plus. Bardzo, bardzo sympatycznie zostałem przyjęty. Atmosfera w klubie jest na razie bardzo sympatyczna, także nic, tylko pracować.
Okej, to co, jutro się przejdziemy po stadionie.
Tak, no zobaczymy trochę.
Będzie trochę niespodzianek, będziemy robić niespodziankę dla kibiców.
Tak, no przede wszystkim dla kibiców zobaczymy, jak to wyjdzie, no ale będą mogli sobie na Telebimie obejrzeć już takie kulisy trochę na żywo, nie?
Tak, siebie samych.
Będą mogli też przywitać, tak, siebie samych, przywitać pierwszych kibiców, będą mogli zobaczyć mix zonę, jak nam wszystko pójdzie sprawnie, będą mogli zobaczyć konkurs.
Okej.
I mamy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, tak jak sobie zakładamy i będzie sporo radości przed meczem, no i przede wszystkim najważniejsze, żeby była po meczu.
Dokładnie. Przypomnij jeszcze twoje imię dla tych, którzy już nie znają.
Dymitr.
Dimit. Dimit jest nowym członkiem biura prasowego, pomaga nam przy wideo.
Tak, chociaż ksywka tutaj między biurkami na razie wszyscy mówią Dymek, także tak.
Dobra, to jesteś Dymek, dobra. To do zobaczenia jutro na meczu.
Do zobaczenia.
Cześć. Damian Stolarczyk, który z klubem jest od lat. Co to robisz, Damian, dzisiaj?
Witam serdecznie wszystkich.
Cześć.
Mam jedną małą rzecz do odebrania. Organizujemy w ramach naszej branży Spotkanie cechu. No i taki to oto voucher przekazujemy na losowanie fantów. Zapraszam kogoś do naszej loży, kto ten voucher wygra. Na wybrany przez siebie mecz. Właśnie jadę to przekazać. W sobotę bankiet. Myślę, że będzie fajne losowanko.
Pokaż. Czyli Damian Stolarczyk, piekarnia MDJ. Dzięki, że jesteście z nami. No I głosujcie.
Pozdrawiamy.
Cześć, do zobaczenia. Wyglądał ten tydzień dla Ciebie, bo chyba dużo się działo.
No jest bardzo intensywny. Tak naprawdę codziennie coś się dzieje. Dzisiaj mamy piątek i to nie jest weekendu początek takiego wolnego, Tylko to jest początek weekendu bardzo pracowitego i zaczynamy już nawet dzisiaj wieczorem eventem ze sponsorami na Kręgielni w hotelu Malinowski.
Pracowitego weekendu.
No i oczywiście jutro mecz Piast Gliwice Legia Warszawa, więc już od godzin porannych się tutaj zjawimy na stadionie i będziemy do późnych godzin wieczornych pracować.
Mhm. Powiedz mi, 6000 minęło już,
Tak, właśnie patrzę na licznik, zerkam jednym okiem, jest już 6,5.
O kurczę.
No także spodziewamy się no, co najmniej 8 tysięcy, myślę, na pewno. Także bijemy w komplet, który na tym meczu będzie mógł wynosić około 9 tysięcy ze względu na sektory buforowe. Także kto jeszcze nie ma biletu, to zachęcam do zakupu.
Co przed jutrem najfajniejszego będzie?
Wszystko będzie jutro super. Mamy dużo atrakcji, trochę nowości, więc liczymy poza tym, że będzie dobra zabawa, to na wyrozumiałość kibiców, <laughs> gdyby coś poszło nie tak.
Mhm.
No ale mam nadzieję, że tak nie będzie. No.
Frekwencja się zbierze.
Tak, na razie mamy prawie 7 tysięcy.
No to czekamy na Was, kibice ostatni.
Czekamy.
Kupujcie, no to wielkie...
Ale to pójdzie po meczu?
To pójdzie Przed meczem.
Przed meczem to kupujcie.
Kupujcie. To.
P z Ostropy.
Będzie gorąco jutro, ale będzie bezpiecznie.
Tak zawsze.
No, powiedz mi, co się działo na tej sprawie.
Miałeś być na odprawie, miałeś nakręcić odcinek o mnie.
No.
W takim razie jestem obrażony. I na odprawach odprawia się rzeczy. Jak przyjdziesz, zobaczysz.
Policja, straż pożarna, dyrektor bezpieczeństwa, wszystko, tak?
Wszystko.
Dobrze.
Jest też catering.
Obecność sprawdziłeś.
Tak, jest też catering.
Ploteczki czy praca?
Praca.
A o czym gadacie? Okej, to nie przeszkadzam. Jak się czujesz przed meczem z Legią? Wracamy.
Bardzo dobrze się czuję.
Wszystkie numerki się zgadzają?
Tak.
Dobrze, to co? Czego życzysz kibicom, żeby ruszyli się sprzed kanapy na stadion?
Tak, tego życzę.
Dobrze. A ty? Będziesz na stadionie jutro?
Też tego życzę.
Dobra, nie przeszkadzam. Też tego życzę. To dziewczyny, dzięki, do jutra.
Tak, dzisiaj wspaniała impreza dla dzieci naszych karnetowiczów i również osób, które są naszymi kibicami.
Pierwszy Chrapo, jako drugi idzie Fero, jako trzeci idzie Miguel.
Bardzo się cieszymy, że tak licznie się po raz kolejny tutaj stawiliście.
Całe cice Piast Gliwice.
Fajnie.
Dlaczego?
Bo można sobie poćwiczyć.
No dobrze, chyba mógłbym być trenerem.
Super.
Dlaczego?
Bardzo fajna inicjatywa. Zachęca dzieci do tego, żeby się więcej ruszały.
Bardzo mi się podoba. Mi się zawsze bardzo podobają treningi z Piastem Gliwice.
Super zorganizowane, polecam każdemu.
Jak szybko!
Bardzo dziękujemy naszym sponsorom, którzy pomogli nam zorganizować ten event.
Siemanko, witamy w PreZero Arenie Gliwice. Za moimi plecami młode dzieciaki, przyszłość Piasta Gliwice trenuje z doświadczonymi zawodnikami pierwszej drużyny, a już za miesiąc, dokładnie w tym miejscu, 15 marca, The Legend. Koncert dla tych wszystkich Was, którzy lubią dobre, soczyste, oldschoolowe, hip-hopowe brzmienie. Będzie tutaj Don Guralesko, JWP, Hemp Gru, Fu, Pono, Leroy. Na pewno jeszcze o kimś zapomniałem. Bilety na eventim.pl. A co jest bardzo ważne, to fakt, że już w najbliższą sobotę przy okazji meczu z Legią Warszawa sporo atrakcji i fajnych dodatkowych elementów mających na celu nie tylko promocję tego koncertu, ale przede wszystkim sprawienie, że mecz z Legią Warszawa będzie dla Was jeszcze lepszy, jeszcze przyjemniejszy. Także koniecznie wpadajcie, widzimy się na meczu z Legią i widzimy się oczywiście obowiązkowo w PreZero Arenie Gliwice. Trzymajcie się!
Cześć! Czy wiecie, że Gliwice to jeden z większych ośrodków informatyki i automatyki przemysłowej w Polsce, zauważany przez wszystkie korporacje europejskie i światowe? Nazywam się Piotr Żurawlow i reprezentuję firmę Softic. W naszej firmie pracuje 350 inżynierów, specjalistów od oprogramowania, od automatyki przemysłowej. Dużą naszą kompetencją jest wdrażanie rozwiązań sztucznej inteligencji w przedsiębiorstwach. I mamy dzisiaj dla Was niespodziankę. Sprezentowaliśmy kilkadziesiąt piłek do zdobycia podczas meczu Piast Gliwice Legia Warszawa.
Gdzie jedziecie, chłopaki?
Na trening.
Jaki trening?
Trening przedmeczowy.
I co? Czy czujecie już te emocje tej Legii na jutro?
No oczywiście.
Że to nie spóźnijcie się.
Dzięki.
Trzymajcie się, hejo.
Cześć.
Pa, pa. Hello.
Hello.
How is going? The first moment. This is your second or third training?
First, second now.
First?
Second.
Second, Okay.
yeah.
So how is it going? Tell me.
Very good.
You will play today, tomorrow?
I hope so, yeah.
Okay, so what can I wish you?
Wish me luck.
Okay. Good driver?
Yeah.